Co jest dla mnie ważne? Dla mnie ważne są Polki, Polacy i naród polski, polski rolnik, polski leśnik i polski przedsiębiorca. A wiecie Państwo dlaczego? Bo jestem Polakiem i mam obowiązki polskie i jestem waszym kandydatem. Drodzy Państwo, wiem, że to nie jest wystąpienie programowe. Panowie samorządowcy, pan wójt, państwo, pan starosta i państwo samorządowcy powiedzieli mi, żebym tylko kilka słów powiedział, ale chcę Państwu na ziemi łowickiej, tu w Bednarach, drodzy Państwo, powiedzieć jasno. Ja jestem zbudowany tym, co tutaj zobaczyłem. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność i po rozmowie z panem Rafałem i z panami wiem, jak solidarność pomiędzy rolnikami i przedsiębiorcami buduje i rozwija ogromny potencjał naszej polskiej ziemi i powiatu łowickiego.